Cześć, nazywam się Ola, witam Was na kanale Godstoys kropka p l. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o jednej z najgorszych podróży do pracy, jaka mi się ostatnio przytrafiła. Zapraszam do oglądania. Ten dzień od początku nie zapowiadał się dobrze. Właściwie czekałam, co będzie zwieńczeniem porannych katastrof, ale od początku. Wstałam sobie lewą nogą i tą właśnie nogą nadepnęłam psu na ogon. Świetnie rozpoczęty dzień od wyrzutów sumienia i przepraszania psa. W bloku wyłączyli ciepłą wodę, więc musiałam się umyć w lodowatej. No cóż, przynajmniej nie musiałam pić kawy, żeby się obudzić. Idąc na tramwaj poszłam jeszcze do sklepu, ale akurat tego dnia nie można było płacić kartą. Musiałam się obejść bez śniadania. Już wiedziałam, że pech mi towarzyszy, więc ostrożnie jechałam do pracy, wiecie, lepiej nie kusić losu. No ale coś musiało się wydarzyć. Jadąc do pracy zauważyłam, że mam przeciek w plecaku. I już wiedziałam, że moja sałatka z sosem czosnkowym częstuje książki, zeszyty, plecak i moje plecy. Zrezygnowana poszłam do pracy, żeby jakoś ogarnąć ten bałagan i poszukać nowego pojemnika na obiad, który nie będzie przeciekał. I nie musiałam daleko szukać, bo w nowej dostawie przyszły lunchboxy do przetestowania. No i wzięłam się za ich testowanie. Przechodzimy do fazy testów, sprawdzimy sobie szczelność pojemniczka. Robimy to na dworze, żeby nie brudzić w biurze i dlatego, że jest około czterdzieści stopni na dworze. Tak więc sprawdzamy. Nalewamy sobie wodę do pojemniczka. Woda jest, jak widać. Zamykamy, dociskamy i sprawdzamy. Jak widać, nie kapie. Nie trzymam, nie kapie. A szkoda, bo mogłoby coś spaść z nieba. W tym odcinku dowiedzieliśmy się dwóch rzeczy, że pojemnik na lunch jest szczelny i że jednorożce spełniają marzenia. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej testów, dajcie nam znać w komentarzach, jaki produkt mamy przetestować. Tymczasem zapraszam Was na naszego Facebooka, Instagrama i oczywiście do naszego sklepu Godstoys kropka p l. Ja się żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć! Bujała mnie mną piguła. A, i w tym ferworze testów zapomniałam Wam pokazać naszego lunchboxa, więc zobaczcie go teraz.